Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Karolina Trela i w firmie Comarch odpowiadam za rozwój programów, rozwój usług e-commerce'owych. I dzisiaj opowiem Państwu co nieco o idei Unified Commerce, jaką tworzymy w firmie Comarch, i opowiem o tej idei w aspekcie takich trzech kluczowych zagadnień, które teraz widzą Państwo na agendzie mojego wystąpienia. I zacznę tutaj od klientocentryczności i co ona tak naprawdę oznacza. I szukając informacji o klientocentryczności, można się natknąć w sieci na różne definicje tego pojęcia. Ja tutaj wyróżniłam na slajdzie trzy takie przykładowe. I na pewno każdy z nas zna te takie popularne, pojawiające się często frazy, które z tą klientocentrycznością są związane. Tylko co to tak naprawdę oznacza w praktyce? Niewątpliwym liderem działań skoncentrowanych na kliencie jest firma Amazon, która od lat działa w swojej strategii właśnie klientocentrycznie. Przykładem tutaj może być wydrukowana i opłacona etykieta zwrotu do zamówienia w przypadku, kiedy klient jednak zdecyduje się na zwrot zakupionego towaru w firmie Amazon. Natomiast na naszym rodzimym rynku i co więcej wśród naszych klientów również pojawiają się takie przykłady klientocentryczne. I ja tutaj posłużę się takim swoim osobistym przykładem, ponieważ całkiem niedawno zakupiłam poprzez sklep internetowy Media Expert zmywarkę i podczas składania takiego zamówienia w koszyku mogłam sobie wybrać dogodną datę, dogodną porę dnia dostarczenia tego sprzętu do domu i dodatkowe usługi, między innymi wniesienie tego sprzętu, instalacja oraz demontaż i wyniesienie starego sprzętu. Także bardzo fajne i bardzo praktyczne dla mnie tutaj rzeczy, na których mi zależało. I jaka była tutaj moja rola jako klienta? Ja tylko złożyłam zamówienie w sklepie internetowym, wybrałam interesujące mnie usługi, a całość zadziała się praktycznie bez mojego dalszego udziału. I bardzo ważne jest to, aby te słowa firmy kreujące się na klientocentryczną uzupełniały realne działania. I tutaj przedstawię Państwu takie badanie przeprowadzone przez firmę e-konsultancji, która zapytała respondentów, jaka jest najważniejsza cecha decydująca o tym, że firma uznawana jest za dojrzałą w aspekcie cyfrowym. I tutaj na tym przykładzie respondenci najczęściej wybierali odpowiedź klientocentryczność. I proszę zwrócić uwagę, jakie to jest ważne zagadnienie dla tych klientów. Wyprzedziło ono takie pojęcia jak chociażby innowacje czy zwinność działania firmy. Natomiast kolejne badania, które zostały wykonane przez firmę CMO Council, pokazują, że tylko 14% marketerów uznaje klientocentryczność jako cechę charakterystyczną ich firmy. Wysuwa się zatem taki wniosek, że mało firm realizuje tą klientocentryczną ideę i warto o to zadbać i warto zadbać o to od początku, czyli od wybrania narzędzi, które ułatwią Państwu działanie w takiej strategii. I wrócę tutaj jeszcze na chwilę do tytułu mojej prezentacji, ponieważ klientocentryczność jest bardzo mocno powiązana z Unified Commerce. Ta strategia jest skupiona na klientach, którzy oczekują ujednoliconego sposobu obsługi. W myśl tej idei klient powinien być obsługiwany tak samo i na takich samych warunkach, zarówno w sklepie internetowym, sklepie stacjonarnym, czy też za pośrednictwem przedstawiciela handlowego. I taka spójność i ujednolicenie ma bardzo duże znaczenie. Chociażby podczas składania zamówienia klient może to zrobić w wygodny sposób, na przykład składając zamówienie przez internet, ale odbierając go albo przez paczkomat, albo poprzez kuriera lub przy najbliższej wizycie w punkcie stacjonarnym. Podobnie w przypadku zwrotów klient zakupujący towar przez internet może go zwrócić albo poprzez kuriera, albo właśnie paczkomatem lub również w sklepie stacjonarnym. Ja chcę Państwu tutaj opowiedzieć o narzędziach e-commerce, które ułatwią wdrożenie tej strategii Unified w Państwa firmie. O pewnych tematach już powiedzieli koledzy na poprzednich prezentacjach. Ja tutaj skupię się na tych rozwiązaniach związanych z Comarch e-sklepem oraz urządzeniami, usługami mobilnymi. I zacznę od rozwiązań e-commerce'owych. I pewnie wielu z Państwa posiada sklepy internetowe uruchomione na jakichś zewnętrznych platformach. My jednak mamy takie podejście w firmie Comarch, żeby to właśnie system ERP był tą centralną jednostką, która dostarcza informacje do kanału e-commerce'owego. To właśnie w systemie ERP gromadzą Państwo wszelkie informacje o towarach, o stanach magazynowych, o cenach, o kontrahentach i te informacje mogą Państwo wysłać do kanału e-commerce'owego, no i w taki sposób właśnie zacząć sprzedawać online. Dodatkowo jako producent systemów ERP oraz narzędzi e-commerce dajemy tutaj Państwu taką gwarancję utrzymania tej integracji i dalszego jej rozwoju. To na naszych barkach spoczywa ta odpowiedzialność i dbanie o to, żeby ta integracja była spójna, była cały czas rozwijana i utrzymywana. I tutaj nie muszą Państwo tracić tego czasu na podpinanie zewnętrznych integracji. I jednym z naszych produktów e-commerce'owych jest Comarch e-sklep. Czym jest sklep internetowy? Myślę, że nie muszę Państwu tłumaczyć. Ja jednak wyróżniłam tutaj kilka takich zagadnień, takich punktów, które właśnie charakteryzują ten nasz sklep internetowy.
I właśnie między innymi jest to szybki start, który mogą Państwo uzyskać dzięki integracji z systemem ERP, z którego mogą Państwo wysłać te towary do sklepu internetowego i rozpocząć tą sprzedaż. Łatwe dostosowanie wyglądu w kilka minut, co pokażę za chwileczkę na przykładzie. Oferujemy również wiele integracji, w tym ponad 30 metod płatności, w tym też takie związane z płatnością ratalną oraz leasingową, dwustronną integrację z Allegro, dwustronną integrację z platformą Baselinker, a także funkcjonalności, które będą wspierały tych z Państwa, którzy sprzedają w modelu B2B. I pokażę teraz na krótkim przykładzie, jak wygląda taka integracja pomiędzy naszym systemem ERP a e-sklepem. Z systemu ERP, tak jak już wcześniej wspomniałam, do sklepu internetowego trafiają informacje o towarach, stanach magazynowych, cenach. Klient składa zamówienie w takim sklepie internetowym. W drodze powrotnej do systemu ERP trafiają zamówienia, nowo zarejestrowani kontrahenci między innymi oraz wszelkie informacje o dostawach. W systemie ERP następuje rozliczenie, wygenerowanie dokumentu sprzedażowego, który z powrotem może trafić do klienta właśnie do sklepu internetowego. Pomiędzy systemem ERP a sklepem internetowym mogą Państwo również wysyłać inne informacje, między innymi informacje o listach przewozowych oraz rabatach. I rozumiem, że teraz mogą pojawić się u Państwa pewne wątpliwości, czy się uda, czy warto inwestować w ten sklep internetowy, że nie ma na to czasu. Jest to jak najbardziej zrozumiałe. Ja jednak chcę Państwa przekonać, że właśnie z nami mogą Państwo uruchomić tą sprzedaż bardzo szybko. I to, co Państwo potrzebują na start u nas, to właśnie jest system ERP, który jest tym takim centrum wiedzy, centrum informacji związanym, z którego wysyłają Państwo te informacje do sklepu internetowego. Następnie, no, żeby sprzedawać w sklepie internetowym, musi być jakiś wygląd tego sklepu internetowego, więc tutaj mogą Państwo skorzystać albo z jednego z naszych darmowych szablonów, który oferujemy, albo z kreatora wyglądu, który będę chciała za chwilkę pokazać na przykładzie. Dodatkowo od wersji demonstracyjnej, od samego początku w takim panelu sprzedawcy będzie dostępny dla Państwa asystent, lista czynności, która Państwu podpowie, co należy włączyć, żeby realnie uruchomić już tą sprzedaż. I to wystarczy na początek, ale warto zadbać również o jakieś dodatkowe integracje, które będą Państwa wspierały w procesie sprzedaży, związane na przykład z analizami koszyków, analizami klientów, a także o pozycjonowanie, które jest naprawdę bardzo ważne tutaj w kwestii sklepu internetowego, aby zaistnieć w sieci, aby pojawić się w pierwszej stronie wyszukiwarki Google'a. I przejdę teraz do przykładu związanego z kreatorem wyglądu. I na przykładzie tutaj mogą Państwo zobaczyć właśnie taki ekran startowy, gdzie mogą Państwo wykreować albo szablon dla sklepu detalicznego, albo dla sklepu B2B. Ja tutaj posłużę się przykładem sklepu detalicznego. Po przejściu z krótkiego samouczka mogą Państwo wybrać po lewej stronie moduły, elementy, z których może się składać Państwa sklep internetowy, przyciągając i upuszczając je na obszar roboczy po prawej stronie.
W ten sposób kreują Państwo właśnie wygląd sklepu internetowego, wybierając odpowiednie obszary, które mają się na nim znaleźć, ustawiając dodatkowe ustawienia. Tutaj na takim przykładzie mogą Państwo również dowolnie przesuwać te kafelki metodą strzałkami albo metodą przyciągnij i upuść, tak samo jak to jest właśnie zaprezentowane tutaj na przykładzie przeciągania w ogóle tych elementów na obszar roboczy. No i w ten sposób tworzą Państwo takie cztery główne obszary sklepu internetowego, czyli między innymi stronę główną, listę towarów, szczegóły towaru, a także koszyk. No i tutaj oczywiście po wygenerowaniu takiego szablonu, po uzupełnieniu wszystkich elementów można przejść do podglądu w trybie pełnoekranowym, zobaczyć, jak wygląda ta strona, a także zobaczyć tą stronę w podglądzie w wersji mobilnej. Tutaj też zaznaczę, że te szablony są w pełni responsywne, więc jak najbardziej dopasowują się do każdego ekranu. Po ułożeniu tych kafelków, po wykreowaniu takiego szablonu można jeszcze sobie zmienić kolor, motyw kolorystyczny, on też może być w pełni edytowalny. Dodatkowo można ustawić dodatkowe elementy takie jak czcionki czy jakieś dodatkowe ikony. I po wybraniu tych wszystkich elementów można przystąpić do wygenerowania takiego szablonu. W tym momencie generuje się nam plik XML, który dwoma kliknięciami wprowadzają Państwo do panelu sprzedawcy sklepu internetowego i to już jest cała droga do wykreowania takiego wyglądu sklepu. Zajęło to około 2 minut. I tak więc chciałam tutaj podsumować, że ten szybki start jest możliwy właśnie dzięki tej integracji, dzięki temu wyglądowi, który tutaj przed chwilką zaprezentowałam. Warto pamiętać o tym asystencie w panelu sprzedawcy, który będzie podpowiadał te kroki niezbędne do uruchomienia sklepu internetowego, a także o wszelkim wsparciu naszych specjalistów, którzy są dla Państwa dostępni od wersji demonstracyjnej, dodatkowym materiałom takim jak dokumentacja techniczna, filmy instruktażowe, a także dodatkowe materiały, które udostępniamy. I na chwilę jeszcze powrócę do kwestii wyglądu sklepu internetowego, ponieważ wygląd tego sklepu internetowego musi być jak najbardziej elastyczny, dostosowany do Państwa stron internetowych, które są Państwa wizytówką, Państwa dostosowaną identyfikacją wizualną. Sklep internetowy myślę, że powinien spełniać takie zadanie jako takie przedłużenie, kontynuacja tego sklepu, tej strony www. I tutaj posłużę się kilkoma przykładami naszych klientów, którzy posiadają nasz sklep internetowy, stworzony na naszych szablonach. I proszę zobaczyć, te szablony są oczywiście zmodyfikowane, dostosowane do indywidualnej identyfikacji każdego klienta. Ja tutaj też zwrócę uwagę na to, że to są szablony z sklepy internetowe z wielu różnych branż, także tutaj każda branża myślę, że znajdzie jakieś rozwiązanie w sklepie internetowym od Comarch.
I pewnie ci z Państwa, którzy prowadzą sprzedaż w modelu B2C, również mają pewne wątpliwości co do sklepu, czy ta idea klientocentryczności będzie tutaj spełniona, czy zapewniamy takie funkcjonalności, które Państwu w tym pomogą. I tutaj wymieniłam kilka takich punktów dotyczących tego wsparcia, tej właśnie tym skoncentrowaniu na kliencie, ale skupię się tutaj na takich dwóch pierwszych przykładach związanych z automatycznym powiadomieniem do klientów oraz, przepraszam, na trzecim punkcie dostępności towarów w salonie stacjonarnym, ponieważ uważam, że to też jest bardzo fajna funkcja klientocentryczna. Pierwszym punktem automatyczne powiadomienie do klientów. Mogą Państwo w sklepie internetowym wysyłać, tak naprawdę to automatycznie mogą zostać wysłane do klientów, którzy na przykład porzucili koszyk w sklepie internetowym. Z różnych powodów niezakończona została sprzedaż. System, sklep internetowy uznał, że taki klient porzucił ten koszyk. Można automatycznie do takiego klienta wysłać wiadomość przypominającą o dokończeniu zakupów. I tutaj na przykładzie mają Państwo taki mail, który otrzymałam jako klient, informujący o tym, że nie dokończyłam pewnych zakupów. Jest podsumowanie tych zakupów, a także link, co ważne, który kieruje mnie bezpośrednio do koszyka, który porzuciłam. I proszę zauważyć, że tutaj w tym koszyku znajdują się wszystkie te towary, które ja jako klient nie zrealizowałam, nie dokończyłam tego zamówienia. Chciałam tutaj podkreślić też to, jakie to jest wygodne właśnie i ważne z perspektywy klienta, że on nie musi kolejny raz jakby dodawać tych towarów do koszyka, może po prostu zrealizować zamówienie do końca. I przejdę jeszcze do takiego jednego przykładu. Jestem teraz w sklepie, gdzie chciałabym sobie wybrać jakieś krzesła do jadalni. Przechodzę sobie do odpowiedniej kategorii, wybieram interesujący mnie model. No i mam różne kolory takiego towaru, na przykład wybieram sobie krzesło w kolorze żółtym. No ale czy ten kolor żółty jest taki naprawdę jak na zdjęciu? Chciałabym to zobaczyć w sklepie stacjonarnym. Dlatego szukam sobie dostępności w wybranym salonie. Wybieram sobie dostępność na przykład w sklepie w Warszawie. No i widzę, że ten towar jest jak najbardziej dostępny. Mogę sobie też podejrzeć, gdzie jest, jaki jest adres tego sklepu, godziny otwarcia oraz kontakt. Co ważniejsze w tym przykładzie, taki stan magazynowy jest pobierany z systemu ERP w czasie rzeczywistym. W momencie, w którym klient szuka tego towaru, wybiera interesujący go salon, my pod spodem jako system zapytujemy, wysyłamy zapytanie do systemu ERP, jaka jest ilość tego towaru w salonie.
A więc podsumowując ten obszar B2C, chciałam zwrócić uwagę, że właśnie oprócz tych klientocentrycznych przykładów, które tutaj pokazałam, też Państwa klienci mogą mieć tą wygodę, jeżeli chodzi o też ten wizualny aspekt sklepu internetowego. Mogą Państwo też prowadzić jednocześnie bloga, dodatkowy kanał informacyjny w sklepie internetowym. Także myślę, że tutaj ta wygoda dla konsumenta i ta klientocentryczność będzie zachowana. I w modelu sprzedaży B2C nie możemy też zapomnieć o portalu wszystko.pl, o którym już dzisiaj mogli Państwo usłyszeć na konferencji. I jest to taki dodatkowy kanał sprzedaży również zintegrowany z systemami ERP, który może być Państwa kolejnym kanałem sprzedaży i rozszerzeniem zasięgów Państwa oferty. I skieruję teraz swoje słowa do tych z Państwa, którzy prowadzą sprzedaż w modelu B2B, bo tutaj na pewno też się pojawiają pewne pytania, pewne wątpliwości. W końcu sprzedaż w modelu B2B to jest coś więcej niż taka szybka sprzedaż internetowa. Mamy tu większe skupienie na kliencie, indywidualne oferty, indywidualne ceny. No i chcę Państwu przedstawić też taki przykład naszej platformy B2B, żeby pokazać, że jest to skoncentrowanie na kliencie, że jest ta indywidualna oferta, jak najbardziej można takie elementy tutaj zapewnić. I przejdę tutaj do takiego przykładu na mojej platformie B2B. Jak jestem już jako zalogowany klient, przechodzę sobie do jakiejś oferty, widzę, że już mam naliczony jakiś indywidualny rabat. Wszystkie te ceny, ponieważ jestem jako zalogowany klient, no widzę takie ceny, które są po prostu dla mnie spersonalizowane. Mogę wybrać sobie magazyn, z którego mogę zamówić taki towar. Jest to jak najbardziej do skonfigurowania w systemie ERP. Mogę podejrzeć planowane dostawy, które Państwo jako sprzedawcy planują dostarczyć w przyszłości, a także ostatnie zamówienie, które zrealizowałam na dany produkt. Oczywiście tutaj można też zaproponować takiemu klientowi jakiś dodatkowy zamiennik. Jak najbardziej jest taka możliwość, a w strefie takiego klienta ma on dostęp do wszelkich zamówień, dokumentów rozliczeniowych, może sobie to na spokojnie podejrzeć. Z tego poziomu też może zrealizować zamówienie na promocje, które obecnie są u niego aktywne. I podsumowując ten kanał sprzedaży B2B dzięki takim rozwiązaniom, no na pewno jest to szybsza komunikacja z odbiorcą. Klienci B2B mogą tutaj korzystać, samodzielnie sobie dokonywać tych zakupów, tak, a w przypadku, jeżeli jest potrzeba kontaktu z przedstawicielem handlowym, taki opiekun handlowy również można, takiego opiekuna również można podłączyć do karty kontrahenta, może on po zalogowaniu zobaczyć dane swojego opiekuna handlowego.
Wszelkie informacje dotyczące dostaw, a także indywidualna oferta cenowa, rabatowa oraz kategorii towarowych. I podsumowując w kilku ważnych punktach narzędzia e-commerce, oprócz tych elementów, które już tutaj omówiłam, chciałam też zwrócić uwagę na to, że nasze rozwiązania są utrzymywane w chmurze Comarch. My tutaj dbamy o aktualizację, o rozwój, o integrację. Warto wspomnieć o integracjach wspierających. Ja tutaj wymieniłam kilka takich przykładów, ale też zachęcam Państwa po konferencji na zajrzenie na stronę comarchesklep.pl i tam jest całość tych informacji wymieniona, z czym aktualnie się integrujemy. Funkcjonalności dotyczące modelu sprzedaży B2C, B2B, ale także to wsparcie naszych specjalistów, na które mogą Państwo liczyć. I przejdę teraz do kolejnego rozwiązania wspierającego tą ideę Unified Commerce, czyli do narzędzia, które wspiera pracę presellera, vansellera oraz doradcy technicznego, czyli do Comarch Mobile. I tutaj mam taki przykład, jak to działa. Chciałabym Państwu tutaj zaprezentować na takim przykładzie przedstawiciela handlowego, który na swoim kanale mobilnym planuje jakąś wizytę handlową do klienta. Następnie taki plan wizyty przekazuje do swojego kierownika, który ją potwierdza. Po potwierdzeniu taka informacja trafia z powrotem na urządzenie mobilne sprzedawcy. No i tutaj przystępuje taki sprzedawca do realizacji wizyty, podczas której generuje zamówienie dla klienta. Następnie takie zamówienie jest skierowane do systemu ERP, gdzie następuje rozliczenie i realizacja. No i w drodze powrotnej aktualny status zamówienia trafia również na urządzenie mobilne sprzedawcy. Przedstawię to teraz jeszcze na krótkim przykładzie, gdzie w aplikacji mobilnej taki przedstawiciel handlowy może takie zamówienie, taką realizację sprzedaży wykonywać. Planuje sobie wizytę. Następnie po wykonaniu planu tej wizyty może przystąpić do jego realizacji, ustala cel wizyty, następnie ustala sobie odległość, jaką pokonał do klienta, a także czas przyjazdu. No i po wykonaniu tych kilku takich wstępnych ustawień, kilku kroków przystępuje do wizyty handlowej i tutaj realizuje zamówienie dla klienta. Dodaje towary do koszyka, dodaje różne towary do koszyka, następnie przechodzi do takiego koszyka, może zaprezentować podsumowanie. Dodatkowo w podsumowaniu może ustalić jakiś dodatkowy rabat, indywidualny rabat dla takiego kontrahenta oraz czas dostawy, między innymi czas dostawy danego zamówienia. Po wykonaniu tych wszystkich czynności klient potwierdza realizację takiego zamówienia. I tutaj jeszcze można z klientem przeprowadzić taką ankietę badania satysfakcji. Jest to taka lista pytań otwartych i zamkniętych, którą można klientowi wskazać, tak żeby zbadać aktualną współpracę pomiędzy klientem a przedstawicielem handlowym. No i jeszcze na koniec można dodać takiemu klientowi pewien gratis, który może wypróbować, przetestować, a może i w przyszłości też, a także i w przyszłości kupować u tego przedstawiciela handlowego.
I podsumowując temat mobilnych rozwiązań, chciałabym podkreślić, że jest to taka kompleksowa obsługa do sprzedaży w terenie. Ja tutaj posłużyłam się przykładem przedstawiciela handlowego, ale też warto pamiętać o vansellerach oraz doradcach technicznych. Także jest to narzędzie dla wielu pracowników, jest to też narzędzie dla kierowników, którzy mogą kontrolować tą pracę z poziomu dodatkowego modułu właśnie do tych urządzeń mobilnych, a także integracja z Comarch ERP, która jest tutaj dwustronna. I podsumowując całe moje wystąpienie, chciałabym wyróżnić te trzy takie kluczowe zagadnienia składające się na rozwiązania Unified Commerce w Comarch, czyli pełna integracja wszystkich kanałów sprzedaży z systemem ERP, klientocentryczność i skupienie na tych potrzebach i wygodzie klienta, no a także ten system właśnie Comarch ERP, który jest takim centrum, bazą wiedzy, bazą danych, którą mogą Państwo dalej dystrybuować na kolejne kanały sprzedażowe. I z tego miejsca dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Dziękuję, że dotrwali Państwo z nami do tego właśnie momentu. To było ostatnie wystąpienie dzisiaj.